Model dokonywania oceny lub samooceny działań lidera, część 10. Zasada kształtowania misyjności. Nakaz czynienia uczniami fundamentalnie związany jest z misyjnością wierzących. Bez dzielenia się swoją wiarą nie może być mowy o biblijnym uczniostwie. Bez dzielenia się swoją wiarą nie może być też mowy o zdrowym chrześcijaństwie, o pomnożeniu. I nie chodzi o dzielenie się wiarą przez niektórych, ale o powszechne zaangażowanie w dzieło ewangelizacji. Dzielenie się wiarą powinno być stylem życia każdego wierzącego. Każdy z nas jest różnie obdarowany. Dla jednych rozmowa o Bogu z osobami niewierzącymi jest czymś prostym, dla innych stanowi wielkie wyzwanie. Tutaj lider powinien mieć to na uwadze, bo nie chodzi o przymuszanie kogokolwiek do czegoś. Celem jest wsparcie, zachęta, rozmawianie o wyzwaniach, o tym, jak sobie z tym radzą, wspólne świętowanie, gdy ktoś się przełamie, dzielenie się świadectwami i tym podobne. Niekiedy osoby, które mają wyzwanie z dzieleniem się swoją wiarą, mogą czuć się niekomfortowo, a nawet odbierać mówienie o tym jako presję. Jest to bardzo delikatna materia, bo lider nie chce, aby ktoś się źle czuł w grupie czy we wspólnocie. Jednak wieloletnia obserwacja pokazuje, że zaprzestanie świadomego kształtowania osobistej odpowiedzialności za dzielenie się wiarą prowadzi początkowo do komfortu, ale ostatecznie do braku działania w tym względzie. Ewangelizacja i uczniostwo powinny być stylem życia każdego wierzącego, bez względu na obdarowanie, powołanie, możliwości. Ale żeby cokolwiek stało się stylem życia, to należy to praktykować. Dlatego tak ważne jest, aby lider świadomie kształtował odpowiedzialność za misyjne nastawienie wierzących. Podkreślam, że nie chodzi o presję, wymuszanie czegokolwiek, ale o intencjonalne działanie w tym kierunku. Pomocne może być wyposażanie wszystkich w umiejętności dzielenia się dobrą nowiną, prezentowania swego świadectwa i tym podobne. Ważne też jest uświadomienie, że dzielenie się wiarą nie dotyczy tylko zwiastowania Ewangelii w tak zwanych 4 punktach. W praktyce stosunkowo rzadko jest taka okazja, żeby odbyło się to w sposób naturalny. Zazwyczaj jest to rozmowa ogólna lub w jakimś sytuacyjnym kontekście. Albo o tym, co przeżywa się z Bogiem, jak Jezus wysłuchał modlitwy i tak dalej. To są naturalne sytuacje wynikające z pobytu w pracy, w szkole, ze znajomymi. Relacje budują się w oparciu o dzielenie się swoim życiem i stają się gruntem, który może w efekcie doprowadzić do wysłuchania i przyjęcia dobrej nowiny o Jezusie Chrystusie.
Jeżeli lider sam nie praktykuje dzielenia się swoją wiarą, to nie jest w stanie pociągnąć większości w tym kierunku. Skuteczna nauka przychodzi przez przykład. Podkreślam, że nie chodzi tu o częstotliwość dzielenia się swoją wiarą, ale o nastawienie, o modlitwę i wykorzystywanie dogodnych sytuacji. Czyli chodzi o misyjny styl naszego funkcjonowania. Pytania, które warto zadać. W jaki sposób jesteś przykładem dla innych w tej dziedzinie? Co możesz zrobić w najbliższym czasie, aby dać wzór do naśladowania? Ciąg dalszy nastąpi.